Dzień dobry, witajcie, witam Was w dniu dzisiejszym Vlogmas numer osiemnaście. Zapraszam do spędzenia dnia ze mną. Ja odebrałam już Franię i teraz lecimy do cukierni odebrać pewne pyszności, bo będziemy nagrywać test smaku z moją siostrą, więc zamówiłam tam w cukierni. No i zobaczymy, co się będzie dzia- dalej działo. Jestem już w cukierni u mojej psiapsi. Przywitać się?
Co mam powiedzieć? Witajcie, witajcie. Wreszcie znalazła czas dla koleżanki. Przyjaciółka moja.
<laughs> Przyszła.
Kupę lat. Gwiazdo.
Przyszła na kawkę. Jaka piękna jest filiżanka do kawy, to jestem po prostu zachwycona. Prawdopodobnie z Duka albo z Villa Italia, ale zastanawiam się, czy ja sobie takiej nie powinnam kupić do domu, chociaż jednej. I mam tutaj flat white na mleku kokosowym. Przepyszne. Ewela, powiedz jeszcze szybko, póki jesteśmy razem, jak się poznałyśmy. <laughs>
Poznałyśmy się w roku. <laughs> Żartuję, nie pamiętam.
To było dwadzieścia lat temu.
Dwadzieścia, dwa tysiące,
Nie, w dwa tysiące trzynastym, no to jedenaście, dwanaście, to wcale nie tak dawno.
yy, w technikum.
O, pani Beata.
I... Czekaj, zaraz.
Update, to było w dziewiątym roku, w dwa tysiące dziewiątym roku, czyli kochana szesnaście lat temu. <laughs> Czy my jesteśmy stare?
Dzieci już mogły...
<laughs> Nasze dzieci mogłyby mieć szesnaście lat, no ale mają mniej.
No to tak rodziły. No to znaczy nie poznałyśmy się w sumie, bo się na początku chyba nie lubiliśmy, nie?
No, nie lubiłyśmy się na początku.
Boże.
Ewela mnie obgadywała.
Nie, nie obgadywałam, tylko...
<laughs> Nie, żartuję, tylko po prostu nie przypadłyśmy.
Dobra, opowiem ci to. Pierwsze pół roku chyba było takie nieciekawe.
No. Tak. Później było dobrze, były różne zawirowania, ale jak widać, przyjaźń przetrwała tyle lat.
No cóż, były zawirowania, ale
Ewela się trochę wstydziła wam powiedzieć, ale y, tam y, śmiały się, że słabo biegam na W F-ie. <laughs> Z dziewczynami ze mnie. No ale to nie sprawiło nic takiego złego.
teraz jesteśmy całkiem inne.
Teraz jesteśmy całkiem inne, żałujemy dawnych grzechów i już jest wszystko dobrze. Najważniejsze to zmądrzeć w dobrym czasie, nie?
Trzeba, i, tak, i trzeba głośno mówić o tym hejcie.
Tak, tak, że nie wolno się śmiać, nawet jak ktoś śmiesznie biega, tak jak Wierzbicka. <laughs> Całą ekipę mam już ze sobą, tam siedzi z tyłu obie y, moje córy. Jedziemy teraz do mojej mamy i do mojej siostry i będziemy spędzać rodzinne popołudnie. Jestem już na miejscu i witają mnie tutaj pierogami. Czuć świętami od razu z wejścia. Kocham pierogi, zobaczymy z czym są, bo Doris mówi, że nie wie.
Ty chcesz spróbować?
Mm.
Chcesz spróbować, to wystygnie troszkę, dobrze? Mama podmucha i zaraz spróbujesz.
Możliwe, że z kapustą i mięsem i grzybami, czy raczej kapusta i grzyby tylko?
Tak? Wszystko możliwe.
No, wszystko możliwe. Gorące. Bardzo dobre.
Dobra.
I robimy jeszcze, słuchajcie, zagniatamy ciasto na pierniki. Woo! E!
Hell's Kitchen!
Witamy!
A chciałam powiedzieć, witajcie w mojej kuchni, ale to no tak nie do końca moja kuchnia. Słuchajcie, robimy pierniki, a że robimy u mnie, no to przecież musiało coś pójść nie tak. Coś jest nie tak. No ja, y, ciasto ewidentnie nie piernikowe. Tak.
Coś wyszło troszeczkę za suche, ale mamy czwórkę dzieci na pokładzie, więc jest utrudnione zadanie.
O Jezu.
Czekamy z utęsknieniem na babcię. Babcia, przyjeżdżaj.
Babcia, where are you?
Bo nie ogarniemy, ale pachnie pięknie piernikiem.
Where are you? Dobra. No bo dopakowałam tutaj przypraw, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, no bo jakoś tak bez mleka dla mnie dziwnie i nie lubię dotykać.
Ale myślisz, że nie było mleka w przepisie w ogóle?
Mogło nie być, ale też mogłam pominąć, więc no nie daję sobie u- uciąć ręki.
No tak to jest robić w Thermomixie, no.
Do tak, tak to było. Czyli nie, no to by, nie, na pewno by mnie ten termos by mnie nie oszukał, bo ja tu mu ufam.
No nie, na pewno nie. Ale dobrze, to ci z tego wyjdzie.
Nie, coś idzie, coś idzie. No musimy chwileczkę zaufać, trust the process.
Tak. Frania, dobre pierogi.
Ej, ale Kinga, jak grzybami.
Niam ciocia zrobiła.
Coś tam z tego wyszło, ciasto uratowane. Słuchajcie, brakowało jednego jajka, bo mi Thermomix powiedział, że półtora jajka nie umiałam.
Ale one były malutkie te jajka też. I dlatego jak, jakbyś da jedno duże, to myślę, że by starczyło.
Więc...
Ale co to znaczy w przepisie półtora jajka i to jest drugi minus dla Thermomixa. <laughs> Mówi kobieta, której było szkoda siedem tysięcy na ten garnek. I to dlatego.
No i właśnie, powiedział mi półtora jajka, ja nie umiałam podzielić jajka na pół, więc, ale potem i tak finalnie dodałam drugie. Czyli tak, ciasto uratowane, pierogi skwierczą, dzieci y, drą się w niebogłosy, po prostu jest prawdziwie y, świąteczna atmosfera u nas trwa.
Dobra. Tak. Ale będziecie robić bazę, tak?
Jezu, nie, taki bałagan.
Tutaj moje te torby, ja jak cygan zawsze przyjadę i tyle kupię. Proszę, możecie zabierać, tak. Przyjechał ratunek i jest już babcia. <laughs> Więc my się bierzemy zaraz za testowanie i zobaczcie, jaką mam kawę. Kto kojarzy takie filiżanki z lat dziewięćdziesiątych. Mamo, jakbym ciebie miała na święta, a może mam wylosowaną, to kupię ci filiżanki.
Albo pasek do spodni.
<laughs> Dla siebie, albo pasek do spodni. Bo dzisiaj w sumie rzuciłaś dwa pomysły na prezent, które by ci... Znaczy, te filiżanek mama nie rzuciła, bo w tym domu ja tylko lubię pić z filiżanki, a dziewczyny piją z kubków.
A filiżanki już mi kupiłaś porcelanowe kiedyś białe.
I tylko ja ich korzystam, ale nie ma świątecznych.
Na
Ale ja
<laughs>
świątek.
nie... Ja się wytłumaczę, czemu ja lubię w kubku. Ja po prostu lubię dużo kawy, ale y, moja kawa bardzo się teraz zmieniła, bo to jest symbol dorosłości właśnie. Kawa czarna, fusiarka. <laughs> Tak zwana fusiara, bez mleka i bez cukru, co ważne dla mnie, już teraz jest bez cukru nawet, więc no cóż, dorosłam. Żeby nie mówić, że się zestarzałam.
Ale ja za to... Ale ja za to kupię małą kawę i lubię w filiżankach, bo ja i tak nie dopijam nawet tej małej, więc to jest po prostu całe ja.
Ale... A ja muszę po prostu mieć dużo kawy, bo dla mnie kawa to jest duża, musi być duża.
No.
Mikołaj. Nie, czerwoną ma czapę i białą ma brodę.
Tu.
Tu! A pingwinek gdzie?
Tu.
Jest! To co tam jeszcze masz?
<laughs>
Pokażę ci?
Babcia chwilowo siedzi z dzieciakami, my się przetransportowałyśmy tutaj do choiny, bo y, pijemy herbatę <laughs> w samotności.
I Doris będzie oglądać, o, otwierać kalendarz. Dlaczego dwa otwierasz?
Ponieważ niestety pomyliłam się w obliczeniach, powinno zostać siedem, zostało mi dziewięć, więc dzisiaj otwieramy dwa. Jak, jak do tego doszło?
To kiedy nie było?
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, ktoś ci dał może jeden więcej prezent.
Nie, dobrze miałam.
Yy, a to jest ode mnie akurat, poznaję po papierze.
Tak. Więc zobaczymy, będziesz się tłumaczyć, co tam się takiego wydarzyło. Zaczynamy otwieranie.
Mam nadzieję, że coś fajnego.
Wszystkie były fajne, jeszcze się nie zawiodłam, ale znaczy trochę mnie zaskakują opakowania, bo się nastawiam na coś innego, a jest w środku coś innego.
Pokaż. O, tak jest, taka jest dobra.
No coś, kochani, tu mamy coś z Wittchen, ewidentnie, no siostra na bogatości, zwłaszcza...
Znaczy to myślałam, że ja biedy nie lubię.
No, no, biedy nie ma, zwłaszcza, że był limit.
<laughs>
Dychę na okienko. No ale Wittchen, może jakaś promocja. Nie wnikam.
W tym roku nie trzymałyśmy się limitów, niestety, żadna z nas.
A ja nie wnikam, nie...
Oj, boję się, że to jest coś szklanego, co się potłukło.
O Jezu, Jezu, faktycznie, od kiedy Wittchen produkuje <laughs> takie świąteczne łyżeczki?
A nie, jest źle.
Ale fajne, to są jakieś miarki.
No, miarki.
Ja jestem y, człowiek miarka, ja muszę mieć wyliczone po przepisie, bo inaczej bardzo się boję, że mi nie, nie wyjdzie, więc to jest y, dla mnie idealny prezent.
To prawda. Ale w ogóle dostała taką łyżkę, na, podstawkę na łyżkę z tych pierników i dostała kubki piernikowe i teraz dostała miarki i wszystko jest praktycznie w jednym.
Ej, ale fajne. Tak. To jest...
O, te kubki, tak.
Bo to są te kubki, w których teraz piję, ale fajny też wielka pojemność, uwielbiam takie dzbany.
No i to jest wszystko w jednym klimacie, także Doris ma mocno piernikowe w tym roku.
Mhm.
A dziewczyny się, Doris, w komentarzach pytają, w ogóle chwalą Cię, że dobrze Ci idzie nagrywanie.
Mm, dobra. O, dziękuję. Nie spodziewałam się.
Także ten, widziałam to i dziękujemy za komentarze miłe.
Ja... Przemiła, bardzo dziękuję. Nie spodziewałam się.
I pytają się, jakie tam dziewczyny do pytają, jak stworzyć taką relację z siostrami.
No nie wiem, no na początku pewnie jak jesteście młode, to trzeba się bić, żeby później było dobrze.
No. <laughs> Trzeba się szarpać za kłaki.
<laughs> Trzeba się szarpać, to swoje przeżyłyśmy, nie ma co.
No.
Nie.
Tak, ale poza tym to ogólnie u nas było, słuchajcie, tak, że my od początku wiedziałyśmy, nawet jak się pochapałyśmy, że my się nie obrażałyśmy na siebie na dwa tygodnie, tylko dobra, jeden dzień któraś, którą wkurzyła, to samo ze starszą siostrą, a później wracałyśmy do normalności, bo wiedziałyśmy, że mamy siebie, a teraz jeszcze jak mamy dzieci, to też chcemy, żeby dzieci się fajnie ze sobą dogadywały i żeby też budowały tą fajną relację i dbamy o to, żeby się często spotykać, żeby się nie foszyć, a nawet jak się sfoszymy, to na krótko.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Tak. <laughs> To się, no.
<laughs> Któraś, którą wkurzy, ale na, na chwilę.
Czasami trzeba przemilczeć, słuchajcie, tu trzeba pomyśleć, może już nam właśnie głowa dojrzała trochę, no bo nawet miałyśmy bardzo dużo takich zatargów.
Tak.
Ja, mnie bardzo wkurzało, że Kinga chciała mieć takie same ciuchy jak ja. Jest, <laughs> nienawidziłam tego, a teraz zero problemu, ty wysyłam jej, zobacz, to fajne, to fajne, to wiesz, dużo bardzo, tak.
Tak. A ja wiecie, jako rok młodsza siostra, mamy połowę rzeczy tak naprawdę z takich samych, ale wiecie co też tak było, że ja, ona była rok starsza i po prostu mi chyba imponowało jej ubieranie i zawsze chciałam z niej zgapić i kupić sobie i było darcie kotów w domu, a najlepsze jest to, że jak nawet pojechałyśmy oddzielnie na zakupy, oddzielnie, nie wiedząc i wtedy też nie było tak telefonów, żeby się kontaktować, po prostu jechałyśmy, bo to było piętnaście czy ileś lat temu, nie?
Mm. Było darcie. Mm. Mm. Nie było. Ale wiesz, nawet jak był telefon, to tylko pisałaś es em esy, nie robiłaś zdjęcia, więc jak?
Tak, nie robiło się zdjęcie, jestem i kupuję to, to i wracałyśmy do domu z tą samą rzeczą, identyczną.
No. Tak. Tak.
Więc to był szok, że my, nam się i tak zawsze to samo podobało, no ale były fochy, no bo to wiecie, tak samo się ubierać.
Mhm.
Tak, o, t-shirty mamy praktycznie takie same, ale super te t-shirty.
Znaczenia i nawet, o, tak, ba, ale bardzo naprawdę.
Twój ma jaki rozmiar?
S, a mój?
S K, a twój jest też S K.
Bo jakiś wygląda, jakiś wygląda, wiesz co, mniejszy tu trochę.
I one są takie grubsze.
A ja wolę, ja lubię jak są duże, no na ten jest taki duży.
Ja też bardzo lubię, jak są ogromne, więc...
Bo nawet rękaw, zobacz.
A no faktycznie, możliwe, że jest twój trochę mniejszy.
Jest krótsza. No, dobra, nieważne.
Albo ja mam krótszego, wiesz, krótszą rękę.
Niemożliwe.
<laughs> Kto wie, to...
<laughs> Jesteś wyższa ode mnie trochę.
No, w sumie tak, o dwa centymetry. Słuchajcie, jest druga paczka z racji tego, że ja się pomyliłam w obliczeniach. To więc dzisiaj jest od Natalki. Natalka, co ty tam przygotowałaś?
Też tobie pakuję w podwójne torby.
Też jesteś...
To jest dla mnie szok, że ona daje podwójną zawsze.
Podwójna torba? Czas relaksu. O.
O,
Peeling do ciała i peeling do ciała.
o wow!
Jeden jest y, kawa i kokos, a drugi jest kawa i mango. O ja, ale bardzo fajne zapachy, wiesz?
Fajne. O, i masz tego samego cukierka, co ja wczoraj.
O, co wiesz jeszcze? Dobra, możemy go wytestować, jak chcesz. Jadłaś go?
Ojej.
Mało słodkiego jeszcze.
Pokazywałam, my przed chwilą robiłyśmy test smaku świątecznych monoporcji.
Oj.
Zobaczcie, podziabane tutaj są i ja po prostu już od słodkiego to...
Mm.
Ale bardzo dobra. Ogólnie polecamy dziesięć na dziesięć. Będzie filmik na TikToku oczywiście.
Bardzo fajne, ale wytestujemy, a co tam?
<laughs> Kill me please.
Mmm, twarde. No masz.
Piernik? <laughs> No masz. Ja zawsze wącham zanim zjem, więc wiesz, to dla mnie normalne, że...
Czekolada to nie pachnie, bo jest twarda. Piernikowe chyba.
Jak nie pachnie. Mhm.
Jak się rozpuści, to piernik. Pijemy sobie pod choinką herbatkę w takich kubeczkach pięknych, świątecznych. <laughs>
I mamy jeszcze zrobione ciasto na pierniki z dzieciakami, więc trzeba iść zacząć yy, piec.
Dobra robota, nie zając. <laughs>
Z babcią siedzą, nie trzeba psuć, po cichutku na górze.
Siedzę z... Jak się... Do...
Jeszcze przy okazji, proszę bardzo, mam dla Ciebie prezent z marki Luna Buy. To w sumie...
Szłaś z paczką, już się zaskoczyłam, ale że to jest z Luna Buy. Ja znam tą markę i to są piżamy. Nie mów, że to jest jakaś piżama.
No.
No.
A Ty nie widziałaś na vlogmasach? A, tak się ogląda vlogmasy. No ale identyczna, wiem.
Nie, widziałam, oglądałam vlogmasy, ale jakoś nie, ja nie czaję, że te detale piękne i o Jezu, bardzo milutki materiał.
Wiem, może w kamerze trochę inaczej wyglądać, nie? No, ale materiał też jest super.
Dzięki.
<laughs> Nie ma za co.
Już nie musi, nie już nie czekam na Mikołaja pod choinką, bo to jest takie fajne.
No. Dobra, to jak ciebie wylosowałam, to nie dostajesz prezentu.
Dobra, dobra, to okej, zgadzam się.
<laughs> Żartuję. Ja, słuchajcie, nie jestem taka. Ja przywiozłam Doris piżamę, a wzięłam ze sobą swoją, <laughs> żebyśmy sobie od razu ładną fotkę zrobiły, także yy, lecimy po piżamę.
Mierzymy.
Oglądam Doris bombki na choince i Doris, pro, proszę genezę tej, tej bombki <laughs> ogór. Skąd ona się wzięła?
Co mnie...
Ty ją kupiłaś?
Ja ją sobie kupiłam w Rossmannie i <laughs> moja mam...
Jezu, ja myślałam, że ty ją dostałeś w kalendarzu od Natalii, że coś kiszenie.
Nie, nie, jak ja zobaczyłam, to tak stwierdziłam, że tak mam. Mam męża i dwóch synów. Akurat te bombki były trzy, to wezmę im trzy ogórki. <laughs> Ale
Bez podtekstów żadnych.
zobaczcie, o to tak tematycznie, bo my jesteśmy w trakcie budowy, więc kupiłam takie bombki. Niektórzy zawieszają je na budowie.
Co to jest, karnister?
Miarka.
A! Kupiłaś?
Pe, też Pepco.
A to nie wiedziałam, że mają takie fajne.
Pepco, były trzy, były jeszcze, o jest jeszcze taka, to jest wkrętarka.
A to, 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 to kojarzę.
Jeszcze jest taki młotek i to tak tematycznie właśnie fajnie.
Super.
Wam pokazuję też moją osobistą.
Ty zrobiłaś to samo, co ja!
Tylko że mojemu odleciały ręce. Ej, ej, ale tak mu odleciały, że ja mogę to przykleić.
Pokaż no go.
Zobaczcie, ja mu przyklejam tu.
No, ej, ale to, to jest jakość bombek z Pepco. Jezu, jak to się stało?
A ta druga z tą parasolą, słuchajcie, ona na szczęście, w nieszczęściu odleciała w całości, więc ja, ja mu <laughs> tylko pyk i ma, nie?
O kurde, amputowana ręka. Ale mi, mojemu to po, po ramię mojemu uwaliło rękę.
Nie, no wiesz, dlatego go chciałam schować tutaj, ale zapomniałam, że go w ogóle nie powiesiłam. No ale go damy, a co tam?
No.
Będzie, że ma schowane w kieszeniach.
Tak.
<laughs> Dobra, o, nie ma, no pewnie, bardzo fajne.
Nie można wykluczać. No.
Takie Hawaje, bo dostałam od y, przyjaciółki z nadmorza, że poznałyśmy się nad morzem, bo tak się poznałyśmy, więc mi przypomina, cóż.
Nie ma co. Fajna. Jak już to jesteśmy razem, to ja ostatnio na Instagramie zadałam, yy, zostawiłam okienko dla pytań, dla pytań, na pytania. Będzie całe Q and A, to będzie cały oddzielny odcinek, ale zaczęłam trzy pytania, które yy, no, mniej więcej dotyczą mojej siostry i moich sióstr, więc może sobie razem odpowiemy. Pierwsze to było, jaka jest różnica wieku między mną a moimi siostrami. <laughs> Ile masz lat?
Kto to, kto to policzy? Ile masz lat?
No rok, ty jesteś rok ode mnie starsza.
Y, y, mamy trzydzieści, <laughs> mamy trzydzieści razem, mamy?
Kłamy. Mamy! Ty już się nie doczepiaj do mojego wieku.
Twins.
No.
Nie, nie.
<laughs> Twins, yes.
Nie mamy, tylko że ja jestem z tych bliźniaczek starsza się pierwsza urodziła.
Rok, rok szybciej się urodziła.
Rok i dwa miesiące się urodziłam szybciej.
A ja jeszcze donoszona, bardziej donoszona. A najstarsza siostra jest ode mnie trzy lata starsza, a od Doris dwa lata starsza.
Nie. Tak.
I mamy jeszcze brata, który jest ode mnie sześć lat młodszy. Drugie pytanie było takie, jak w dzisiejszych czasach utrzymujesz taką relację z siostrami? Nie wiem, co dzisiejsze czasy mają do, do siebie, co, że yy, zazdrość?
Mm. Nie wiem.
Czy że ludzie pędzą? Czy że każdy chce być sam ze sobą?
Nie, kiedy... Nie wiem, że kiedyś ludzie mieli mniej, a byli bliżej siebie.
E, my ogólnie teraz dalej mamy mniej. <laughs> I dalej jesteśmy bliżej siebie.
A jesteśmy dalej od siebie, więc no. Taki charakter, że ja wolę dużo rzeczy przemilczeć, jak mi coś nawet nie odpowiada, to po prostu trudno i niech tak będzie, niech się sprawa wyciszy.
Dobra, to daj szybciutko, szybciutko jedną rzecz, która cię ostatnio we mnie wkurzyła. Szybko, najświeższą. Nic.
Nic. No, no co mnie mogło wkurzyć?
Naprawdę? Nie no, musiałam cię czymś wściec.
Ale że aż tak wściec? Nie, trochę się zmartwiłam, jak nie odebrałaś telefonu po pół godziny, na szczęście oddzwoniłaś, ale myślałam, że ma drzemkę.
Myślałaś, że mam drzemkę, ale się martwię.
No więc tak, ale tak, że mnie wkurzyłaś? No to nie, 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 nie.
A no to dobrze słyszę. Ale y, to jest już druga osoba, która tu się wypowiada i mówi, że nie odbieram telefonów. To źle o mnie świadczy. Tym bardziej, że pracuję przy telefonie.
Mm.
To
No właśnie, non stop telefon w łapie, a nigdy nie może go odebrać.
chyba, kurczę, my, słuchajcie, całe życie tak to traktowałyśmy, że no miałyśmy przyjaciółki, koleżanki i tak dalej, sporo tymi ludźmi się otaczałyśmy, ale raczej zawsze miałyśmy siebie i sobie wszystko mówiłyśmy I traktowałyśmy siebie na pierwszym miejscu i to tak zostało do tej pory. I te siostry z y, takiego życia dziecinnego i młodzieńczego stały się przyjaciółkami w życiu dorosłym i to takimi, którym wszystko się wybaczy i dlatego to dalej trwa, no bo z siostrą się nie rozwiedziesz, wiadomo, nie?
Tak. No to raz. E...
Więc trudniej jest zerwać tą relację.
<laughs> My mamy bardzo podobne poczucie humoru, nas śmieszą te same głupie żarty, <laughs> więc tu nie ma co się obrażać, nie?
Sorry. A dziewczyny się pytały o kawał o meduzie, że czekają dalej.
O nie, to Natalia, ja nie, nie, bo to jest żart typu prymitywny.
My się boimy.
<laughs> No nie.
Prymitywny i obleśny.
Mm, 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 mm.
Nie, dziewczyny, <laughs> chyba że znajdziecie gdzieś na, na necie.
Suchar o meduzie.
Każda jakąś tamtą swoją drogę ma inną, ale cały czas, i to wszystko się cały czas zmienia, ale dalej jesteśmy obok, mimo że ja niestety mieszkam najdalej od dziewczyn, bo do najstarszej siostry mam pięćdziesiąt kilometrów, a do Doris i do mamy mam trzydzieści sześć kilometrów.
Tak.
Ubolewam, bo my powinnyśmy mieszkać drzwi w drzwi, chociaż chłopaki by tego nie znieśli.
No właśnie.
I a propos tego poczucia humoru, to w zeszłym roku na Wigilii ja włączyłam nagrywanie specjalnie, to jest w archiwum rodzinnym to nagranie i mówię: Doris, y, opowiedz y, na Wigilii, ale już jak otwieraliśmy prezenty, nie przy świątecznym stole, żeby nie było, kawał o meduzie, a ja nagram chłopaków reakcję. I my myślałyśmy, że się zeszczamy ze śmiechu, a chłopaki mieli zażenowaną minę, no ale nasza mama się też śmiała.
Oj, oj, oj.
I ostatnie pytanie jest takie, jak się czuje moja rodzina. Nie wiem, o kogo <laughs> chodziło, więc zapytałam się Doris, bo jest akurat z mojej rodziny tutaj. Doris, jak się czujesz, czy z głową wszystko dobrze? <laughs> Nie najlepiej.
Różnie bywa.
<laughs> Tutaj jej mikroport masz, tu jej wchodzi w buzię.
Pracownik Zary. No nie ma co narzekać, no nogi są sprawne, <laughs> ręce, głowa też, więc dobrze jest.
No. Tak, dzięki Bogu jest, do, jest, do, jest gorzej, <laughs> dzięki Bogu jest dobrze.
No cóż, no dobrze, ale bo wiesz, ja, jak ja czytałam to pytanie, to myślałam, od razu w głowie miałam, jak się czuje twoja rodzina z tym, że nagrywasz. Ja nie wiem, czemu ja sobie dopowiedziałam taką historię.
Ej, to wygląda jeszcze ten cień.
Ale... <laughs> Raz, raz, raz.
<laughs> Doris ma mikrofon cały czas. Tak, ja też tak myślę, że to o to chodzi, więc ewentualnie dodam to do tego typowego Q and A.
Wanie już przerywa świąteczny.
Spotkanie z Mikołajem. <laughs> No i to tak, to pewnie odpowiem, ale ogólnie słuchajcie, my nie odczuwamy tego, przynajmniej mi się tak wydaje, to może ty coś pierwszy na tym powiesz.
Czego?
Odczuwacie popularność moją?
Nie, ale czasami, czasami się mnie ktoś pyta, czy pani jest siostrą Kingi Wierzbickiej i ostatnio dostałam takie pytanie, pani jest siostrą Kingi Wierzbickiej?
Albo zmianę?
Tak. O, to pani jest bogata!
Kto tak powiedział?
<laughs> Takie...
Musimy piec te pierniki, bo dzieciaki siedzą na dole.
Nie upieczemy, nie upieczemy, tylko nie, ja zmieniam to.
Ja też, bo się ubrudzi.
No.
To się kończy, że my wałkujemy teraz we dwie. Będziecie, Miłoszek, będziecie?
Wałkujesz?
Nie wiem.
Będziecie. O!
Dlaczego nie? Chodź tutaj.
Doris, dlaczego nie robisz siostry przepisu pierników? Pół internetu robi, a ty sobie stwierdziłaś, że nie zrobisz.
To jest twojego.
Nie, nie oczerniaj mojego przepisu, bo tu było suche ciasto i to widać, że to nie jest moje ciasto.
Termomix ściągnął.
<laughs> Thermomix się mną zainspirował. No.
Mamuś, będziemy dekorolować.
Będzie...
Nie, będziemy pie...
Janeczka, musisz obręcz barkową ćwiczyć w ten sposób, wiesz?
Frania już to wycina, wycinamy, Franiu. A chłopaki się wymiksowali z tej roboty.
Trochę, czekaj.
Małek maleńki jak wróbelek.
Piękne. Jak wróbelek, daj go tutaj i już będzie czekał na swoją...
Pofrunął do szopy, do Betlejem.
Do sopy do betle.
O, nie znam tego.
Ja w samochodówce na jasełkach to śpiewała.
Śpiewałaś to? Dajmy pastorałkę od serca do ucha.
Ca do ucha.
To nie tak melodia, ciocia.
<laughs>
<laughs> Zaśpiewajmy pastorałkę.
Poniosło mnie, sorry, nie powinnam śpiewać.
Pan Jezus w żłobie leży, na radości z nim każdy bierze.
No, znam.
Przywitać malucha, malucha.
Los gwiazda.
Sprawdzam obecność przy stanowisku pracy. Jedna wałkująca.
Obecna. Obecna.
<laughs> Dzieci.
Jedna z telefonem.
Dzieci mniej więcej trzy minuty. E, babcia z telefonem puszcza nam pastorałki, ale to też jest jakaś praca, chociaż nas mentalnie to wspiera. Doris, nastrój.
Nastrój, ja wam nastrój, nastrój wam wprowadzam.
Tak.
Wymiksowało się towarzystwo. Nie ma kto robić, robić nie ma komu, a jeść to po prostu ustawi się kolejka.
To się zawsze tak kończy.
No ale cóż.
Tak. No ale mamy trochę tych pierniczków, chcieliśmy im zrobić fajnie spędzony czas, ale chyba to już jest, nie wiem, które trzecie czy czwarte pieczenie pierniczków w grudniu i one po prostu już mają dosyć.
Oj tak. Ale chyba już ostatni raz to będzie, już nie robimy żadnego pieczenia.
Ja chyba zrobię jeszcze tylko te alpejskie z śliwką w środku, ostatni raz.
Jeszcze raz. A ja, tak? A, a o, one są dobre.
Ale z tego długo dojrzewającego.
Też rozrobione długo dojrzewające i zainspirowałaś mnie. Zrobiłam, czeka.
Ciekawe, czy z mojego przepisu, czy znowu z Thermomisia. Z Thermomisia.
Nie mam kłamać, czy nie?
Jaka małpa.
Słuchaj, to mamy dobry, teraz będzie dobry pomysł. Wytestujemy w Wigilię albo w pierwszy dzień świąt, który jest lepszy.
O, to będzie pomysł na film.
To jest bitwa pierników staropolskich.
Tak. Czuję się jak za dawnych młodych lat, kiedy Doris mi robiła pracę na, plakty- na plastykę, żebym w końcu dostała dobrą ocenę. Misiu, tak, rysuje mi panią wiosnę.
Y Ty to pokazujesz?
Tak.
<laughs> Praca w pięć minut, nie oceniajcie mnie.
No weź przestań, ja bym taką w dwie godziny nie zrobiła. Jestem już w domu, więc witam się z wami przy naszym kalendarzu adwentowym. Szukam osiemnastki i ciekawe, czy to nie jest... Yy... Dzisiaj mam osiemnastkę, miśki? Osiemnastkę. Ciekawe, czy to nie jest coś, co mam w, gdzieś tutaj z boku. Czekajcie. Tak, jest to okienko, które nie zmieściło nam się do naszego pociągu. Było z boku. Oh my goodness, Mixit. Serio? Przecież wy wiecie, że ja kocham kokosa? Chipsy kokosowe w kakao, czy tam czekoladzie. Kurczę. Nie no, ja muszę to spróbować, sorry, nie daję tego na rozdanie, <laughs> muszę to spróbować. Osiemnastka w Kiehl'sie, żeby było coś fajnego, bo szykuję właśnie paczki na rozdanie. I chciałabym coś jeszcze podorzucać. Siup, coś dużego znowu, kurczę, szaleństwo. Jakiś taki mocny do rąk, co, jakaś maska, czy tam krem? Fajne. Osiemnastka w naszym kalendarzu herbacianym, który wygląda, jakby coś w niego szczeliło.
Toskania. Zielona herbata z dodatkiem płatków róży, słonecznika i chabra oraz aromatem truskawek i bergamoty. Ciekawe. Osiemnastka na karuzeli. Powiem Wam, że jak mam ją otwierać, to już mnie coś trzepie, bo jest tak ciężko. I był tu Tea Light o zapachu, kurczę, sama nie wiem jakim, ale jeżeli miałabym powiedzieć, jaki jest mój ukochany zapach z całego tego kalendarza do tej pory, to jest ten. Taki cytrusowy, orzeźwiający, jakby trochę drzewo sandałowe, cy-, może coś z cytryną. No taki zapach, który ja naprawdę bardzo lubię. Osiemnastka Disneyowa, gwiazdeczka, Vaiana dwa. To moje córki by lubiły. Nie wiedziałam nawet, że jest druga część. Lecimy do Dis-, Disneya Kindera. Czy to będzie znowu Kinder Bueno? Jak myślicie? Oczywiście, że tak, ale tym razem białe dla odmiany. Kalendarz siostry, siostrzany zaczyna świecić pustkami, więc biorę to. Czy to będzie jakaś buteleczka? <laughs> Dobra, dobrałam się do niego. Co to jest? Ła, byłaś. Byłaś, kochany. <gasps> Marta. Ona jest szalona. Olejek do pod prysznic Rituals. Boniu. I to jeszcze mój ukochany, z tej mojej ukochanej pomarańczowej serii. Jany, dziękuję bardzo. Oj, bogaty ten Mikołaj w tym roku. Akurat mi się już skończyła pianka z Ritualsa, więc będzie godny następca. Poza tym ja już pakuję kolejne paczki na rozdanie. Pododawałam kartki świąteczne z kilkoma słowami ode mnie i słuchajcie, od razu powiem tak. Pudełka są różne, <laughs> ok? Ja robię tutaj recykling, nie chcę wyrzucać, więc nie przejmujcie się w tym, w co to jest wsadzone, liczy się zawartość. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. No staram się, żeby tak było troszeczkę różnorodnie, więc coś z kosmetyków, coś słodkiego, coś takiego. No różne są te paczki, więc dajcie mi znać później w komentarzach, czy Wam się podobały i czy spoko. No ja chciałabym, żebyście byli <laughs> zadowoleni, były zadowolone, bo głównie dziewczyny mnie oglądają i same dziewczyny zostały wylosowane. I trochę się stresuję, ale mam nadzieję, że będziecie się cieszyć z takiego drobnego upominku. A jeśli wy zastanaw... <laughs> A jeśli wy zastanawiałybyście się jeszcze kiedyś, czy Kinga Wierzbicka jest normalna, to ja Wam odpowiadam, że nie. <laughs> Już nawet się nie będę czarować, jest godzina dwudziesta druga, a co ja robię? Taram! Robię bułeczki z czekoladą i takie, wiecie, drożdżowe. Te, który, no przepis jest dość znany na TikToku mój, bo jutro robimy akcję charytatywną, jadę z samego rana do Krakowa, do Nocoty Ani. No i stwierdziłam, że fajnie by było dziewczynom coś jeszcze od siebie przywieźć, więc po prostu upiekę im takie bułeczki, bo wiecie, to się łatwo przewiezie po prostu. No i te bułeczki można zrobić tak, Że rośnie Wam ciasto i ono potrzebuje dwukrotnego wyrastania. Więc teraz mi to ciasto urosło. Ja dodam do niego y, czekoladę, zagniotę wszystko, uformuję bułeczki, poukładam na blaszce i tą blaszkę dam do lodówki. Jutro rano wstanę, nastawię budzik godzinę przed czasem, wyciągnę te bułeczki z lodówki, one się ocieplą trochę w temperaturze pokojowej, tak wiecie, z godzinkę i później dwadzieścia minut pieczemy i wtedy będą świeże, ja zawiozę i będą po prostu pieczone jutrzejszego dnia, bo nie wiem, kiedy one będą przekazane, albo jutro, albo pojutrze do dziewczyn trafią, więc chciałabym, żeby miały po prostu jak najświeższe. Także nie ma spania, ja jeszcze w ogóle tego vloga muszę zmontować dzisiaj, także no, noc będzie krótka, ale moja doba w grudniu trwa tyle samo co wasza, tylko po prostu ilość snu jest <laughs> bardzo ograniczona. Bułeczki są już gotowe. Ja zrobiłam y, dzisiaj mniejsze kuleczki. Jest tutaj dwadzieścia osiem albo dwadzieścia siedem sztuk y, takich mlecznych bułeczek z czekoladą. Normalnie możecie zrobić, nie wiem, na przykład dziewięć takich dużych buł, albo no to zależy, jak sobie podzielicie. Ja ogólnie teraz wolałam mniejsze, bo są takie podzielniejsze i też słodko wyglądają takie malutkie. Więc to ląduje w lodówce, a ja za to, że jest y, parę minut po dwudziestej drugiej, <laughs> stwierdziłam, że upiekę jeszcze piernik staropolski. Zobaczcie, on jest tutaj jak skała, twardy, no bo chciałabym już to nagrać i wrzucić jutro film, żeby te osoby, które sobie nastawiły ten piernik ze mną, też zdążyły przed świętami, a już dostałam kilka wiadomości, kiedy, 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 więc widzę, że się stresujecie, także ja piekę dzisiaj, a Wy będziecie piec jutro, ale można też do końca tygodnia na spokojnie sobie upiec i on do świąt już będzie dobry.